Razem z firmą M K Team i naszym Stowarzyszeniem W Kręgu Natury zorganizowaliśmy dzisiaj właśnie wydarzenie Pobiegnij dla Ukrainy. Uczestnicy imprezy biegli po ścieżkach Doliny Trzech Stawów, jest to cztery i pół kilometra po Katowickim Parku Leśnym, ścieżki asfaltowe.
To jest inicjatywa taka, chcę pomóc, po prostu finansowo wsparłem już nie pierwszy raz już właśnie. Też w firmie wspieraliśmy tutaj właśnie, nie chcemy tej wojny, po prostu to jest coś niebywałego, co się stało w, w tym świecie i przyszłem tu sam, są znajomi gdzieś wśród nas, ale wspomagamy wspólnie. Oddaliśmy parę złotych, myślę, że wspomożemy te dzieci, te rodziny, te biedne matki, które uciekają teraz właśnie za, za granicę.
Każdy może, jak widać, tu są ludzie z dziećmi, ze zwierzętami, każdy może przejść, przejechać, przebiec.
Ja po prostu no, chcę wspomóc, no, nie biegam tak często, ale tak sobie, no. <laughs>
Przygotowujemy się cały czas, systematycznie. Robimy treningi, niedziela, wtorek, środa, czwartek, czasami piątek.